Założenia kontraktu terytorialnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego dla województwa podkarpackiego oraz związane z tym przedsięwzięcia priorytetowe o kluczowym znaczeniu dla rozwoju regionu. Ten temat zdominował czterdziestą drugą sesję Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Odbyła się ona dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Kontrakt terytorialny to umowa pomiędzy rządem i samorządem wojewódzkim, która określi priorytetowe dla rozwoju regionu oraz kraju cele i przedsięwzięcia. Pokaże także sposób finansowania i realizacji tych zadań.
To jest tak naprawdę takie racjonalne podejście do tego, jak wydajemy środki. W tej chwili mamy dosyć dużą pulę środków, bo są środki europejskie, to jest w sumie osiemdziesiąt dwa i pół miliarda euro. Są środki krajowe przyznawane zgodnie z właściwością konkretnego ministra i pierwsze siedem lat ćwiczenia z kontraktem terytorialnym ma nas nauczyć integrować te środki, czyli dobrze wybrać projekt z programu krajowego, uzupełnić go projektem z programu regionalnego, zapewnić współfinansowanie projektów, które są trudne w utrzymaniu.
W ramach przygotowań do kontraktu terytorialnego Zarząd Województwa ogłosił nabór na listę przedsięwzięć priorytetowych, które miałyby kluczowe znaczenie dla rozwoju regionu. We wrześniu dwa tysiące trzynastego roku spośród ponad czterystu przedsięwzięć zarząd na wstępnej liście umieścił sto czterdzieści trzy o łącznej wartości ponad dwudziestu sześciu miliardów złotych. Lista trafiła do ministerstwa. Teraz jest poddawana dyskusji zarówno na spotkaniach z wnioskodawcami, w czasie debaty sejmiku i w konsultacjach z Ministerstwem Infrastruktury i Rozwoju.
Dla mnie przedsiębiorczość jest bardzo istotna, ale od razu z taką uwagą, że też sprawy i aspekty społeczne nas też interesują, ale ta, ta polityka tworzenia trwałych miejsc pracy, trwałych miejsc pracy, które zostaną po tej perspektywie, jest naprawdę bardzo, bardzo takim dużym priorytetem. Miejsca pracy, które nie są miejscami pracy takimi prostymi, odtwórczymi, tylko miejsca pracy w sferze badań, rozwoju, w różnego rodzaju laboratoriach, biurach konstrukcyjnych. To jest, to jest bardzo cenna rzecz. Oczywiście innowacje też, nasze inteligentne specjalizacje musimy rozwijać. No i wszystko pozostałe musi być stworzone w takiej formule stwarzanie warunków do polityki przemysłowej, do rozwoju przedsiębiorczości, do rozwoju innowacji. A to nie obędzie się bez, bez, bez kultury, bez, bez wolnego czasu, bez turystyki. To musi współgrać. Tu, tu, tu wszyscy wiemy, że te, te obszary powinny być uruchomione.
Prezentacja założeń kontraktu terytorialnego wzbudziła ożywioną dyskusję wśród radnych. Pytali oni o możliwość realizacji przedsięwzięć, które znalazły się na wstępnej liście. Marszałek i przedstawiciel ministerstwa nie ukrywali, że teraz nastąpi etap żmudnych i trudnych negocjacji pomiędzy ministerstwem i samorządem województwa.
Mam nadzieję, że wiele z tych projektów będzie realizowanych, że będziemy mogli za parę lat powiedzieć, że, że dzięki tutaj zgodnemu działaniu wszystkich radnych, bo to nie chodzi tylko o, o radnych z klubów obecnie rządzących, że udało nam się zrealizować wiele, wiele ważnych przedsięwzięć, z których będą korzystać wszyscy mieszkańcy Podkarpacia.
Konsultacje listy przedsięwzięć priorytetowych z przedstawicielami Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju zaplanowano na trzydziestego pierwszego stycznia.